Urzędowe sprawy do załatwienia zaprzątają wam głowę, a w dni poprzednie brakuje czasu, żeby podjechać do Urzędu Miasta? Nic prostszego. Po to właśnie urząd wymyślił inicjatywę Wieczór z Urzędem.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców, tych, którzy nie zawsze mogą w godzinach normalnego funkcjonowania urzędu, czyli do godziny szesnastej w ciągu tygodnia przybyć i załatwić sprawy urzędowe, często pilne i muszą z tej okazji brać dzień wolny. Dlatego parę lat temu narodził się pomysł taki, aby piątek stał się takim dniem, co pewien okres, polegający na tym, że wydłużamy pracę urzędu, przede wszystkim Biuro Obsługi Interesantów.
Możemy więc odebrać dowód osobisty, prawo jazdy czy kartę rodzinną. Szczecinianie to ludzie zapracowani, a standardowe godziny pracy urzędu, czyli od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, często pokrywają się z ich harmonogramem pracy. To więc wyjście naprzeciw tym, którzy zwykle na wizytę w urzędzie nie ze swojej winy nie mają czasu. To już trzynasta edycja inicjatywy.
Ta akcja cieszy się sporym i dużym zainteresowaniem, bo to już jest trzynasta edycja, a w ciągu tych wszystkich edycji wzięło w niej, nazwijmy to, udział około siedmiu tysięcy mieszkańców, więc jest takie zapotrzebowanie.
Ten wieczór z urzędem jest szczególnie ważny, gdyż odbywa się przed wakacjami. Na urlop lepiej pojechać, wiedząc, że nie mamy zaległych urzędowych spraw.
Podejrzewam, że przed wakacjami może być więcej spraw związanych z urzędem. Wiadomo, wyjeżdżamy. Czasami są to sprawy bardziej związane może z paszportem, którego w naszym urzędzie nie załatwimy, to jest inna instytucja, ale podejrzewam, że tak, w czasie wakacji lepiej czasami załatwić te sprawy już teraz, niż później się martwić w okresie wakacyjnym, w lipcu, w sierpniu, mieć już spokojną głowę.
Przypominamy, trzynasta edycja Wieczoru z Urzędem już w najbliższy piątek, dwudziestego ósmego czerwca. Biuro Obsługi Interesantów będzie czynne tego dnia do godziny dwudziestej pierwszej.